Chciałbym przedstawić tutaj mojego gościa.
Dzień dobry.
Przepraszam, proszę odpowiedzieć. Dzień dobry.
E, ja nazywam się Wu Di. E, jestem z Chiński.
Kim?
Mhm.
Kim?
E, ja mieszkam w Krakowie. 我还会说的是，po, poproszę klucz do pokoju trzysta dwadzieścia siedem.
Aha. Dobrze, on naprawdę pokazał cały repertuar swój, on to trenował jeszcze, żeby tutaj przed Państwem się pochwalić. To jest miliard trzysta milionów ludzi. My sobie tego troszkę nie wyobrażamy, ile to jest. To jest mniej więcej tyle, gdyby połączyć Europę, Amerykę Północną, Amerykę Południową i połówkę, połówkę Afryki, gdyby policzyć. To właśnie są Chiny. To jest jeden kraj. Dzisiaj ten kraj oszałamia. Jak Państwo sądzą, do czego jest ta kolejka? Jest do mauzoleum. Mam takie małe nagrody. Te nagrody są to jest coś takiego troszkę szczególnego. To są oryginalne z Tybetu cukierki. Tak niesmacznych cukierków jeszcze Państwo nigdy w życiu nie jedli, ponieważ jest to, są to cukierki ślicznie zapakowane yy, z mięsa jaka. Jeszcze raz, ja kocham Ciebie. Cejcy.
我爱。
O, uwaga. You are my superstar. Parlament, parla-, coś w stylu parlamentu chińskiego. To jest o tyle ciekawe, że w, tam, w tym parlamencie jest dziesięć tysięcy osób przyjeżdża z całych Chin, jest dwustu tłumaczy, żeby chłopcy między sobą mogli się, mogli się dogadać, prawda? Ja tylko dla informacji powiem, że w Chinach jest sześćdziesiąt nacji, a każda ma kilka swoich języków. Jingju to jest opera chińska, to na pewno warto zobaczyć. Wspaniałe tańce, wspaniałe śpiewy, instrumenty, o których nam się w głowie nie śni. Nie sposób nie odwiedzić muru chińskiego, który tak naprawdę nigdy nie spełnił roli, dla której był budowany. Na tych kłódkach para zakochanych wpisuje swoje imię. I ona pisze, i on pisze. I oni to zamykają i wspólnie później ten kluczyk do tej kłódki suru gdzieś wyrzucają, prawda? No i to jest taki wynik, efekt ich, ich wiecznej miłości. Pani Edyta <clears throat> ma lat dziewiętnaście. Jest to o tyle istotne, że jej swoją pierwszą wypłatę w życiu odebrała w juanach.
Zaraz po odebraniu świadectwa dojrzałości pojechałam do miejscowości Jiangmen na południu Chin, gdzie miałam pracować jako nauczycielka języka angielskiego w prywatnej szkole. Jiangmen, jak już wspomniałam, mieści się na południu Chin, koło Hongkongu. Jest to maleńka mieścina, która nawet nie zasłużyła na, na własne lotnisko, ponieważ liczy bagatelka pięć milionów mieszkańców.
Zadaniem nauczycielki angielskiego jest nie tylko uczyć dzieci, ale i nadać im angielskie imię, o ile takowego nie mają oczywiście, a mają jedynie dzieci urodzone w Hongkongu. Teraz postaram się odpowiedzieć na pytanie, jakie są chińskie dzieci. I moim, podkreślam, subiektywnym zdaniem, są dokładnie takie same jak wszędzie.
Dla mnie to była niesłychana przygoda móc rozmawiać z Chińczykami przez dłuższy czas na tematy właśnie, które mnie interesują. I ja powiem tak, może w tym momencie to powiem, bo to już jest mój wniosek, i który z dużą dozą pewności mówię. Chińczycy nie mają refleksji politycznej. Chińczycy mają Hu Jintao. To jest ich szef w tym momencie, jego zdjęcia jeszcze dzisiaj będziemy widzieli. Tam nie ma dyskusji po prostu. Nie ma dyskusji, kto jest lepszy, kto jest gorszy. Można dyskutować o porach roku, o tsunami, o nieszczęściach, które się gdzieś komuś wydarzyły. Oni bardzo chcą rozmawiać, bardzo chcą rozmawiać. Tym bardziej, że tutaj rozmawiałem z ludźmi, którzy no nie do końca po angielsku umieją, gdzieś próbowaliśmy po chińsku, prawda? I mm, oni bardzo byli otwarci, chcieli rozmawiać, prawda? No i taka dyskusja, no co dla ciebie w życiu jest najważniejsze? piętnastu Chińczyków, mało miejsca, ja, ja też jeden, pytam się, co dla was jest ważne? I to jest niesamowite, jak oni chórem mówią głodzia, czyli naród. Pytam się, no, naród, a co potem? Ha, jeśli narodowi będzie dobrze, to i mi będzie dobrze, i mojej, mojej rodzinie będzie dobrze. Tybet, no to przepiękny kraj, przepiękne, przepiękne widoki. Jeśli Państwo uważnie słuchali doniesień z, z Tybetu odnośnie protestów, które tam miały miejsce, no to kto protestował? Mnisi, prawda? Oni są takim centrum oporu. Kraj ma dwa i pół miliona ludzi. Natomiast w jednym klasztorze jesteśmy, jestem dwustu mnichów, w innym trzystu mnichów. Mniszek bardzo, bardzo mało. Czyli oni są tym źródłem oporu. Teraz, żeby walczyć z tym źródłem oporu, co Chińczycy robią? Wysyłają żołnierzy. Młodych, przystojnych, zdolnych, prawda? Co się teraz dzieje? Chłopy tybetańskie są w klasztorach i przyjeżdżają młode chłopy z Chin. No więc się żenią i powstaje armia, dosłownie armia dzieci o korzeniach, o korzeniach chińskich. Ona już jest duża, a w tej chwili jest coraz większa. No i w tej chwili, hmm, do czego to prowadzi? Nie wiem. No to jest rzecz taka troszkę trudna. Pamiętajmy, że te dwa i pół miliona ludzi mieszka około miliard trzysta milionów innych ludzi. Chińczycy uwielbiają uprawiać sport, taki delikatny sport, może nie wyczynowy, ale oni wszędzie gdzieś tańczą, uprawiają tańczy. Pan Wu Di bardzo ładnie pisze po chińsku i nam tutaj przedstawi przykład pisania tak zwanej szufy. Wo ai ni, czyli ja kocham ciebie.
Słóweczko na temat tego, tego zdjęcia. Ono jest wykonane w Hongkongu. Uwaga, na prośbę tych państwa. Zaznaczam, tych państwa. Dlaczego? Oni powiedzieli, że chcą sobie zrobić zdjęcia z takimi, bo później jak wrócą do wioski, to im nikt nie uwierzy, że tacy ludzie po, po, po świecie chodzą. Ja, o, ha, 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 ha. Jedna jest koło drugiej. Jak sądzą Państwo, co w, tym, w tej restauracji można kupić? Tak, dokładnie to samo, co w tej. Dokładnie. Przy czym to jest amerykańskie, oryginalne. A teraz Chińczyk powie, no nie, no to jest oryginalne, a to jest amerykańska podróbka. Mówiliśmy o świadomości, prawda? No tak, ja teraz nie będę za dużo opowiadał, czy w Chinach są katolicy. To jest potężny temat. Ja tylko powiem tak, są katolicy. Czym są w tej chwili Chiny, jeżeli chodzi o potęgę gospodarczą? Kupują kraje, o tak to najłatwiej powiem. Kupują kraje afrykańskie. Dzieci trzymają portret tego człowieka. To jest Hu Jintao. Tak więc dla nas, w naszej świadomości, gospodarka wolnorynkowa idzie w miejsce ze swobodami demokratycznymi, prawda? Tam system polityczny się w ogóle nie zmienił, natomiast zmieniła się mm, ta sfera gospodarcza w sposób całkowity. My w tej chwili patrzymy na Chiny przez pryzmat historii, przez pryzmat kultury, muzyki, natomiast bardzo często zapominamy, czym Chiny są w dniu dzisiejszym. Myśmy zaleli Chiny naszą kulturą i wszystkim tym, co się dzieje. Oni mają pogląd na nasz świat, patrzą przez pryzmat ich filmów. Oni nas zalali swoimi towarami. Tak jak dzisiaj Państwo dotykali rzeczy, które są koło Państwa. Państwo są otoczeni zewsząd Chinami. Czy Wam się podoba, czy nie? Tak po prostu jest. Ale czy my mamy się buntować na to? To, co musimy zrobić, wypracować sobie mądry sposób współpracy z tym najpotężniejszym narodem w świecie.
不要拿走，把我灵魂也带走，我为你着了魔，留着有什么用？你是光，你是唯一的牵挂，我只爱你，You are my superstar。你住在我胸怀，没有更好的办法，只能爱你，You are my superstar。手不是手，是温柔的宇宙，我这颗小星球就在你手中转动。请看见我，让我有梦可以做。我为你发了疯，你必须相信我。
Proszę się dołączać. Uwaga.
你是光，你是唯一牵挂，我只爱你，You are my
Teraz.
你就在我胸怀，没有更好的办法，只能爱你。You are my superstar。你是第一。是天是地。